Zagęszczarkę utopiłem w bagnie, ale przy pracy wystąpił drobny fuck up. Tutaj aż się pojawiło pęknięcie w tym miejscu. Cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam przygotowanie terenu i ulanie płyty fundamentowej na działce za mną pod mój przyszły warsztat usługowy. Cały proces trwał ponad rok czasu. Staraliśmy się to robić w miarę możliwości własnymi siłami, pomocą znajomych, tak żeby po prostu wyszło to budżetowo. Zapraszam Was do oglądania odcinka. Na działce jest mocno podmokły teren. Jak grzebnie się łyżką, to zaraz pojawia się woda. Miałem bardzo duże problemy z korytowaniem pod płytę fundamentową. Samemu ciągle mi się zalepiała łyżka. Nie mam jeszcze doświadczenia w tej dziedzinie, więc właśnie zwróciłem się do znajomego, który zajmuje się profesjonalnie robotami ziemnymi. Akurat znalazło się u niego takie okienko w tygodniu, że miał 2 dni czasu. Przywiózł koparkę CAT 20 ton oraz wozidło. Działaliśmy w kilka osób i można powiedzieć, że w 2,5 czy tam niecałe 3 dniówki udało się wykorytować cały teren pod płytę fundamentową.
Wykop pod płytę fundamentową wyszedł ogromny, dlatego że postanowiliśmy wykopać aż do epoki, czyli zebrać tą całą ziemię, bo jest ona bardzo ładna i wartość ziemi jest większa niż po prostu kamienia. Dałem znać tutaj w okolicy z małego miasteczka ludziom, co zajmują się właśnie robotami ziemnymi, gdyby mieli jakieś rozbiórki i po prostu mieli gruz na zbyciu, żeby dawali znać, chętnie go kupię albo przyjmę. Udało się tak naprawdę zorganizować bardzo dużą ilość gruzu za darmo i sporą część po kosztach, co strasznie mi ułatwiło robotę, bo cały teren pod płytę fundamentową został zasypany gruzem, a wierzchnio tylko został tak jakby dany kamień, który został zagęszczony warstwami. I to już zrobiło robotę. Przyjechaliśmy na działkę, będziemy kiprować materiał. Będzie tutaj robiony parking. Z boku tutaj będzie mój przyszły warsztat. Będą nagrywane materiały z jego stawiania. Teraz udało się trafić gruzu sporo z rozbiórki domów, więc fajnie można sobie utwardzić teren.
Jesteśmy, widzowie, dzisiaj na kopalni. Wozimy kamień na działkę w miejsce parkingu. Pod koniec miesiąca albo na początku przyszłego prawdopodobnie mają przyjść już chłopaki wylewać płytę betonową, więc szykujemy miejsce pod parking. Fajnie mamy dogadane na kopalni koparkowego. Wjeżdżamy bez kolejki, co jest dużym ułatwieniem, bo może uda się dziennie nawet 10 kursów zrobić z kopalni. Czekać w kolejce w sumie to pewnie było to kilka kursów na dzień. Tak to nadrobimy, bo jest potrzebne tego kamienia, myślę, że około nawet 30-40 wywrotek. Jesteśmy już na placu budowy. Przywieźliśmy jak na razie 4 wywrotki. Kopa rupcia jest. Koparka, <laughs> przejęzyczyłem się, odpalona w sumie. Miała teraz 3 miesiące postoju, ale na szczęście zagadała maszyna otyka, oleje posprawdzane. Niech się rozgrzeje. Ustawię wam kamerę i biorę się za rozrzucanie tego tutaj w miejscu, gdzie był wcześniej nawieziony gruz. Rozciągamy i wywrotka będzie wjeżdżała coraz dalej. 4 wywrotki udało się rozciągnąć. Przyjechała kolejna. Dziś podczas mojej nieobecności były nawożone dalej sterty kamienia. Biorę się za koparkę i będę powoli to rozrzucał. Równanie takiej wywrotki dość szybko idzie. Będę brał się teraz za przesmarowanie łyżki przedniej, pomimo to, że zostawiłem koparkę przesmarowaną przed sezonem zimowym i w ogóle nią nie robiłem, to i tak zaczęła skrzypieć. A w sumie popracowałem nią dopiero, nie wiem czy pracowała godzina, a już skrzypi. Więc wydaje mi się, że ten smar, coś się z nim stało. Ściek, ale raczej nie, bo jest gęsty. No ale jak maszyna skrzypi, to pasuje przesmarować. Biorę się teraz za przesmarowanie maszyny. Delikatnie ziemia została rozgarnięta. Teraz będę brał się za zagęszczanie jej. Zagęszczarka już się grzeje na wolnych obrotach, żeby od razu nie dać jej full w piec. Zaraz tu zjeżdżamy. Zagęszczarkę, którą używam, to jest 500. Półtonówka. Wydaje mi się, że wystarczy pod parking, będzie wystarczająco. Pod płytę betonową też nią jeździłem, ale oczywiście parę przejazdów i było to robione warstwami. Mam nadzieję, że dobrze, nie jestem szpecem w tej dziedzinie. Robię to wszystko pierwszy raz.
Plac delikatnie zagęszczony, jak widzicie takie wertepy, ale to oczywiście nie ma co się przejmować, bo tu będzie nałożone tego jeszcze spora ilość, więc będzie to zagęszczane warstwami. Jak widzicie, offroad mnie nie opuszcza nawet w robotach ziemnych. Zagęszczarkę utopiłem w bagnie i niestety nie ma opcji nią wyjechać. Idę po pas i będę ją wyszarpywał kinetykiem. Ja żartuję. Idę po pas, podjadę sobie koparką, podniosę ją do góry i wyciągnę po prostu z tego bagna. Za bardzo się zagalopowałem z wjazdem. Dzisiaj mamy kolejny dzień pracy na działce. Przybyło kamienia, asfaltu z rozbiórki. Kolejna ciężarówka kipruje. Bierzemy się za równanie. Będę zaczynał od tej strony. Mam tutaj w planach podrównać mocno teren, gdzie będzie miejsce parkingu. Przy pracach wystąpiła delikatna awaria. W sumie wiedziałem, że to kiedyś nastąpi, bo te oponki, co tutaj były na koparce, są bardzo styrane. Zobaczcie, jak to wygląda. Wyszła już dętka. Szykuje mi się teraz dużo roboty. Znajomi właśnie robią rozbiórkę teraz chodników, krawężników i sporo wywrotek teraz do mnie przyjeżdża, więc szykuje się kolejne korytowanie i równanie tego, więc muszę się przygotować, żeby ten materiał rozrzucić. Przywieźliśmy nowe oponki kupione specjalnie do kopary. Jakieś Chińczyki są to co prawda, ale niby mają 16 płócien. Rozmiar ten sam, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało, bo w sumie były tanie. 3200 za dwie sztuki, więc jak na koparkę wydaje mi się, że w miarę spoko cena. Będziemy teraz podnosić się na stopach, odkręcać koła i później łyżką ładować felgi z kołami na lawetę. Koła zdjęte, wrzucone na lawetę. Spinamy to i jedziemy powolutku na wulkanizację. Oponki mamy wrzucone. Zabieramy teraz zagęszczarkę na serwis. Ma problemy z odpalaniem. Rozrusznik tam prawdopodobnie Bendix wyskakuje i ledwo co łapie. Przyjechało właśnie pręty FI 12, które będą szły na zbrojenie pod płytę betonową.
Plac, można powiedzieć, że przygotowany pod robienie płyty fundamentowej. Ten spadek, który tu widzicie, został zrobiony tylko i wyłącznie po to, żeby gruszka mogła wjechać i lać beton w miejsce, które jest tutaj. Pasowałoby ten cały teren podnieść do góry, ale no niestety ja ten utwardzałem w taki sposób, że jak gdzieś tam dostawałem informację, że jest wyburzenie budynku, czy na przykład zrywanie asfaltu, dogadywałem się i brałem po kosztach takie materiały. Niektóre były za darmo, niektóre były płatne, więc naprawdę to wychodziło korzystnie. Gdybym miał tu przywozić samemu, sam płacić po prostu za kamień, tak jak widzicie ten wierzchni, no to wychodzi to ogromne pieniądze, no i po prostu zwyczajnie mnie nie stać na to. Dlatego robię to w dość długim czasie i staram się to robić po prostu po kosztach, żeby wyszło mi to jak najmniej budżetowo, no bo szkoda wrzucać kupę pieniędzy, można powiedzieć, w błoto, bo wykopujemy dziurę, utwardzamy i nic z tego nie mamy. Priorytetem jest dla mnie postawienie warsztatu. No i jak widzicie, teren został przygotowany. Tu będzie płyta fundamentowa. Jutro przychodzi ekipa, będą sprawdzać na początku stopień zagęszczenia. Tu geodeta już wytyczył paliki, gdzie będzie miała być płyta. Dzisiaj zostało przywiezione zbrojenie, które widzieliście wcześniej. No i w końcu zaczyna się coś dziać. Kiedy będę już mógł pracować właśnie w tym miejscu, mieć wszystkie rzeczy, które potrzebuję na miejscu, a nie tak, że porozwalane i w jednym warsztacie to, w drugim to. No wiadomo, że nie mam na co narzekać, bo wszystko mi wychodzi dość dobrze. Mam kupę sprzętu, no ale jednak człowiek, chcąc się rozwijać, oczekuje od siebie coraz więcej, chce robić coraz więcej. No i tak też jest w moim przypadku. Działamy z warsztatem. Nie wiem, kiedy będziecie widzieć ten filmik. Może jak już warsztat powstanie, a może wcześniej. Kolejny dzień prac na działce za nami. Ekipa właśnie pojechała. Pokażę Wam update, jak wygląda sytuacja. Mamy elegancko zaszalowane pod płytę betonową. Teraz widać, jaka będzie duża po szalunku. Wygląda to całkiem nieźle. Tutaj mamy już wypuszczone wypusty pod kanalizację. W tym miejscu, co widzicie, rury. Czyli tutaj będzie pomieszczenie socjalne, biuro i wejście. Tu będzie tutaj wejście, pomieszczenie socjalne, biuro. No i w tym kiedyś piętro do nagrywań. Do nagrywek w sumie YouTube'owych, do spotkań, tak żeby po prostu zagospodarować miejsce nad. Bo hala będzie miała 5,60 wysoka, więc przestrzeń na pewno nie zostanie wykorzystana, jeśli chodzi o pomieszczenia socjalne i biuro. Więc zrobimy drugie piętro, takie miejsce do odpoczynku, żeby można było sobie siąść. Tam widzicie, mamy wypuszczoną wodę. Tutaj będzie bufor. Tam jest studnia.
Nie wiem, czy ją dobrze widzicie. Mniej więcej tam, jak pokazuję palcem, jest studnia. Tutaj zostały wypuszczone przewody, oczywiście na razie tylko poza płytę. Tu będzie bufor, który będzie napełniany z pompy zgłębinowej. Teren przeszedł badania, zagęszczenia, wszystko wyszło perfekcyjnie. Więc takich trochę amatorów, jak żeśmy to działali z tą płytą, wyszła całkiem, znaczy mówię z utwardzeniem, nie z płytą, no bo z płytą to już działają fachowcy, którzy się tym specjalizują, ale utwardzenie terenu wyszło dobrze, więc jestem zadowolony. Tutaj będzie właśnie, tak jak rozmawiałem przed chwilą, prowadzona kanalizacja, tam gdzieś będzie szambo. No i powoli prace postępują, więc jest super. Dziś wielki dzień, przyjeżdża gruszka, chłopaki już tutaj działają, będą ulewać i robić posadzkę. Cała ekipa działa chłopaków. Kończą, gruszka już według informacji wyjechała. Zobaczcie, jak się to prezentuje. Jak widzicie, prace postępują. Nie było mnie w sumie 3 godzinki. Płyta cała została ulana. Chłopaki już zacierają.
Kop pod wodę został już zrobiony. Wcześniej zostały wpuszczone przewody, tutaj widzicie, w płytę betonową. Zostało teraz to przekopane i dokładnie tam w tym miejscu mam studnię. Tam będą doprowadzone przewody, a w miejscu, gdzie widzicie tutaj wystające z betonu, będzie zbiornik hydroforowy. Po prostu taki zbiornik, gdzie będzie pompa ze studni pompowała tą wodę. Teraz został zrobiony właśnie ten wykop, o którym wspomniałem. To jest zrobione łyżką 30. Jak widzieliście, nie jestem profesjonalistą w kopaniu, dopiero się uczę powolutku, ale udało się to zrobić. Teraz będę czekał na koleżka, żeby mi pomógł naciągnąć te przewody. Przysypiemy to piaskiem, żeby ich nie uszkodzić. Zasypiemy to wszystko i będzie gotowe. No niestety, ale przy pracy wystąpił drobny fuck up. Urwał się wał napędowy w koparce. Jak widać, nowe opony, bieżnik na nich zaczął trzymać konkretnie koło. No i zweryfikował się wał napędowy. Spójrzcie, co tu się stało. Zobaczcie. Urwało wał napędowy. Będziemy próbowali to naprawić. Zobaczymy, co się z tego uda zrobić. Na razie biorę się za demontaż wału. I zaraz wam pokażę, jak już go wyciągnę, co tam się porobiło. Wał zdemontowany. Zobaczcie, jak go urwało. Widać, że siła poszła konkret. Tutaj aż się pojawiło pęknięcie w tym miejscu.
Zobaczymy, czy uda się to naprawić. Mam nadzieję, że tak. O własnych siłach. Choć już widzę, że naprawa nie będzie łatwa. Myślałem, że pójdzie prościej, a będzie zabawy, żeby to zrobić.
Jak widzicie, wał napędowy został naprawiony. Pozbyłem się całkowicie freza i wspawałem grubą rurę. To jest rura grubościenna. Udało się to tak ładnie dopasować, że flanszę musiałem delikatnie stuknąć młotkiem, żeby to podeszło. Ale jak podeszło, wszystko skręciło się pasownie śrubami i jeżdżę już tak tą koparką naprawdę dłuższy czas bezproblemowo. Ale żeby nie było kolorowo, to zaczął się teraz odzywać przedni wał i tak samo na frezie, więc pewnie za niedługo skończy żywota i pasowałoby go wyciągnąć, naprawić.
No i mamy jeden z najważniejszych etapów gotowy, czyli płyta fundamentowa. Bardzo mnie to cieszy, bo mamy płytę fundamentową idealnie zatartą na równo, co bardzo ułatwi mi przyszłościowo pracę, tworzenie jakichś większych konstrukcji i mierzenie na przykład od podłogi, gdy robimy jakieś bramy wjazdowe, albo po prostu no cokolwiek większego. U mnie w garażyku nie było takiej możliwości, a tu już takie będą. Bardzo mnie to cieszy. No i teraz jeszcze będzie dużo ciekawych filmów, bo musimy przetransportować halę, która już jest z jednego podwórka na drugie, bo udało się kupić używaną halę. Czyli tak jak wspomniałem na początku, staramy się to zrobić wszystko budżetowo. Hala też została rozebrana w Niemczech i przywieziona do Polski, tylko nie miałem gdzie jej składować, dlatego jest w innej lokalizacji i dopiero będzie tutaj przewożona. No i słuchajcie, dajcie znać, czy interesują Was filmy z dalszej części prac na działce. No bo będziemy stawiać halę, robić elektrykę, będzie wiele etapów, które można pokazać. Ten film tak naprawdę nie wiedziałem, czy kiedykolwiek powstanie, bo nie wiedziałem, czy będzie w ogóle nim zainteresowanie. Nagrywałem go trochę tak jak pamiątkę, żebym mógł kiedyś zobaczyć, jak ta działka wyglądała przed moimi pracami i jak będzie wyglądała, gdy zostaną one ukończone. Wielkie dzięki za obejrzenie materiału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!